Przemysław Kossakowski, przez wiele lat działając w branży medialnej, osiągnął znaczący sukces jako jedna z czołowych postaci na antenie TTV, stacji należącej do grupy TVN. Jego kariera w mediach była imponująca, a współpraca z tak prestiżową stacją tylko podkreślała jego znaczenie w świecie telewizji. Dodatkowo, jego związek z Martyną Wojciechowską, znaną podróżniczką i osobowością telewizyjną, przyciągnął szeroką uwagę publiczności i mediów, dodając kolejny rozdział do jego już barwnej kariery. Ich relacja, wydawało się, była jak z bajki, obydwoje dzielili podobne wartości, pasje i styl życia, co tylko umacniało przekonanie, że są dla siebie stworzeni. Kossakowski, znany również jako Kosa, zyskał ogromne sympatie, w szczególności za sposób, w jaki zbudował relacje z córką Wojciechowskiej, co wydawało się cementować ich wzajemne uczucie. Ich ślub, po 3 latach związku, był postrzegany jako naturalna konsekwencja tej harmonijnej relacji. Jednak, ku zaskoczeniu wielu, niespodziewanie po 3 miesiącach od uroczystości, Kossakowski opuścił dom nowożeńców, stawiając kropkę nad i w ich wspólnej historii. Wojciechowska, w swoim oficjalnym oświadczeniu, wyraziła głębokie zaskoczenie i smutek związany z tym wydarzeniem. Podkreśliła, że decyzja o małżeństwie była dla niej kwestią nie tylko serca, ale i głębokiego przemyślenia, opartego na wartościach takich jak odpowiedzialność, zaangażowanie i wierność danemu słowu. Wypowiedź Wojciechowskiej wyrażała rozczarowanie i zdumienie nagłym zakończeniem małżeństwa, które dla niej było zobowiązaniem na całe życie. Z kolei Kossakowski, również zwracając się do opinii publicznej, zaapelował o powściągliwość w ocenie jego decyzji. W swoim komunikacie zaznaczył, że rzeczywistość ich związku oraz przyczyny jego decyzji są bardziej skomplikowane i nie mogą być jednoznacznie interpretowane bez pełnego kontekstu. Prosił o zrozumienie i zachowanie dystansu, podkreślając, że nie wszystkie aspekty tej sytuacji są widoczne na pierwszy rzut oka. Przemysław Kossakowski, po przejściach życiowych i zmianach zawodowych, zdecydował się na dalsze poszukiwanie swojej ścieżki poza światem telewizji. W tym nowym etapie życia wycofał się do swojej leśnej chaty, co stanowiło zasadniczy zwrot w jego karierze i osobistym rozwoju. Jego chęć do eksploracji i nauki nie została jednak ograniczona do tej zmiany scenerii. Zdecydował się na pracę w dziale promocji Zachodniopomorskiego Festiwalu Pojezierze Wolnych Myśli, co było dla niego nowym doświadczeniem zawodowym. Teren, na którym wydarzy się ta nadzwyczajność, to mniej więcej 180 hektarów, w samym sercu Pomorza Zachodniego, w obrębie miejscowości Ińsko, Brzeźnica, Jankowo. Mówił z entuzjazmem o festiwalu, który wydawał się być dla niego kolejnym krokiem w poszukiwaniu nowych wyzwań. Niemniej jednak, nawet to nowe zajęcie nie była w stanie na dłużej zaspokoić jego nieustającej potrzeby zmiany i podróżowania. W świetle tej sytuacji, Przemysław podzielił się swoimi przemyśleniami na temat kolejnego kroku w życiu. Ostatnie 2 lata to był dość intensywny czas. Uczyłem się i starałem się nauczyć czegoś innych. Stałem się częścią kilku niesamowitych projektów. Spotykałem wyjątkowych ludzi. To wszystko było i jest ekscytujące i mam nadzieję wartościowe, ale też pochłaniające czas i energię, przez co nie miałem wielu okazji do podróżowania. Moim zdaniem to niedobrze, bo jeżeli nie podróżujemy, przestajemy rozumieć świat, a przez to przestajemy rozumieć ludzi, a przez to przestajemy rozumieć siebie. Dobrze jest wrócić na szlak. Szczegóły wkrótce. Wyjawił Przemek w swoim wpisie, podkreślając znaczenie podróży dla osobistego rozwoju i zrozumienia świata wokół. Jego słowa odzwierciedlają dążenie do ciągłego poszukiwania, nauki i odkrywania, nie tylko jako sposób na życie, ale jako istotny element samopoznania i zrozumienia otaczającej go rzeczywistości.